Nie śpij, uchwyt, uchwyt. Swoje spokojnie. Prawa ręka najpierw. Nie daj się złapać.
Nie daj się!
Zrywaj, zrywaj uchwyt. Od środka złap. O tak. Bardzo dobrze. Ale najpierw rusz go z miejsca. Nie daj się ciągnąć. Tak jest. Najpierw go zaciągnij. Prawą ręką.
Dawaj, atak, atak!
Tak, ale mocno, dobrze było, dobrze. Tylko wejdź mocno. Teraz nogę miał z przodu. Podcinaj tą nogę, tak jest. Jest Juko. Cały czas akcja była. Trzymaj. Trzymaj, Kamil, tak. Bardzo ładnie. Trzymaj mocno rękę.
Trzymaj!
Trzymaj rękę, pchaj się. Jak to jest, bark na macie był. Trzymanie cały czas było. Kamil, no jak mogłeś puścić tak jeszcze? Dawaj. Nogę masz z przodu, wycinaj ją. Juko wcześniej też było. Trzymaj mocno uchwyt.
Tak i twoje. Twoje mocny atak.
No teraz noga, noga.
Atak.
Dobrze, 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 jest teraz. Ale powtórz atak od razu, jak jest zachwiany.
Mocno!
Kontruj, jest, pięknie, bardzo ładnie. Widziałeś Rożenka? Brawo, Kamil, bardzo ładnie.
Robi się killer. <laughs>